Za tym oto ogrodzeniem znajduje się niezwykłe pole bitwy, stworzone specjalnie dla potrzeb najnowszego i zarazem najtrudniejszego reality show na świecie. Ci, którzy się tam wkrótce znajdą, jeszcze nie wiedzą, co ich czeka, ale lepiej, żeby mieli mocne nerwy.
Miejsce to kryje w sobie wiele niebezpieczeństw. To właśnie tam czekają na uczestników nieprawdopodobne zmagania fizyczne, psychiczne i emocjonalne. To, co już wkrótce zobaczymy, będzie z pewnością najbardziej spektakularnym widowiskiem w dziejach polskiej telewizji.
Witam w piekle.
Witamy Państwa w programie Big Brother.
Big Brother Bitwa.